A z nami jest już Ewa Malik, z którą porozmawiamy dziś między innymi kontrowersyjnie o związkach.
Witam serdecznie.
Ewa jest autorką książek rozwojowych, no i między innymi właśnie dotyczących tych tematów uczuciowych, związków.
Tak.
Jak to jest z tą zazdrością, może na początek? Czy...
Oj, taka gruba armata na dzień dobry.
Tak, tak, to mnie bardzo intryguje.
Zdecydowanie zazdrość nie jest fajną cechą naszych związków. Jest to taka wypadkowa wielu naszych wewnętrznych deficytów i zdecydowanie zazdrość stoi bardzo twardo na fundamencie lęku, obawy, niskiego poczucia własnej wartości. No więc zdecydowanie, jeżeli jest problem z zazdrością, to nie jest problem z drugą połówką, tylko jest problem z nami. Dlatego zawsze, kiedy gdzieś tam wewnętrznie ktoś mi daje sygnał, że dużo jest zazdrości w związku, ja bardzo polecam zastanowić się nad takim wewnętrznym poczuciem własnej wartości i pogrzebania tam, gdzie tam coś szwankuje. To tak w ogromnym skrócie.
To jeszcze podgrzeje atmosferę. Istnieje coś takiego jak zdrowa zazdrość?
Moim zdaniem nie, aczkolwiek wiele osób walczy o to, że istnieje. Natomiast wydaje mi się, że jest to na tyle trudne do zaakceptowania, że może ze mną jest coś nie tak, a nie z moim partnerem, że łatwiej jest sobie sklasyfikować coś takiego, że moja zazdrość jest taka fajniejsza niż ta zazdrość, którą widzimy na przykład w brazylijskich telenowelach. <laughs> Więc wybielamy się zdecydowanie jak zawsze.
Ale czasem mówi się o tym, że kiedy nie ma zazdrości, nawet tej właśnie takiej delikatnej, to nie ma już w związku ognia, że ta zazdrość jest na początku zawsze taka, a później już gdzieś tam coś się zaciera. Co powiedzieć takiej osobie, która właśnie w ten sposób tłumaczy swoją zazdrość, tą miłością?
No ja myślę, że to jest kolejnego rodzaju wymówka, natomiast to, o czym w tym momencie mówimy, to jest bardziej wypalenie w związku i ono już wynika bardziej z tego, że w pewnym momencie związku my niestety pewne rzeczy akceptujemy za pewniki, że tak jest, tak ma być i tak zawsze będzie. Przestajemy doceniać takie małe sprawy, bierzemy to jako normy i w tym momencie nasz związek zaczyna się walić, bo tam zaczynają naczelne być bardziej oczekiwania względem naszego partnera niż takie docenianie tego, że go w ogóle mamy, że mamy z kim współdzielić to życie, z kim się cieszyć razem. No i ja myślę, że to jest problematyczne, że my gdzieś po prostu wszystko bierzemy sobie, że tak być powinno i tak zawsze będzie. Dopiero kiedy nam ten związek się rozpada, tego partnera zaczyna brakować, to wtedy dopiero zaczynamy odczuwać, że może nie tędy droga była do końca, ale już jest zazwyczaj za późno. Czyli ludzie zdecydowanie za mało rozmawiają o tym, co im w danym momencie, ja zawsze mówię, w duszy gra, co potrzebują, co czują, nie?
No,
Czyli już na początku tak naprawdę powinniśmy sobie odpowiedzieć na kilka egzystencjalnych pytań, pół żartem, pół serio, tak to nazwę, ale jak powinniśmy dokonać wyboru partnera? Czy to jest często tak, że my się też przed tą drugą połówką przez jakiś czas dobrze kamuflujemy?
Tak, zdecydowanie tak. Ja uważam, że największy problem z doborem wynika z tego, że po pierwsze nie do końca znamy samych siebie, bo nie do końca chcemy sami siebie poznać.
Mhm.
I to jest już jak gdyby, wyprzedzę może nawet następne pytanie. Jeżeli ja poznam bardzo dobrze samą siebie, to ja jestem w stanie świetnie zrozumieć mojego partnera, bo on przeżywa jeden do jeden to samo, co ja, tak? Czyli tu już jest dużo łatwiej zaakceptować nam naszego partnera. No i dwa, w tym doborze partnera, no niestety my uwielbiamy być kimś, kim nie jesteśmy. Największy nasz problem to samoakceptacja. I dlatego ja zawsze polecam, ja na tym zbudowałam swoją świetną relację, że na dzień dobry trzeba się temu partnerowi, że tak powiem, pokazać, jak mnie stworzono, jaki jestem, umówić się na kielicha, na drinka, nawet wstawić się w kilka sytuacji poza strefą komfortu, jechać razem w góry, czy wystawić się na takie działanie bezpośrednie życia. I jeżeli my wtedy w takich sytuacjach stwierdzimy, że nam jest fajnie, że nam jest dobrze, w sumie nam jest łatwiej we dwójkę niż samemu, no to możemy iść w tym kierunku. Natomiast co my robimy bardzo często? Udajemy kogoś, kim nie jesteśmy. Panie, wiadomo, makijaż, budzą się rano chwilę wcześniej, zęby umyte, tak? Kochanie, Malwasie, nie, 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 ja tak naturalnie. I mężczyźni w drugą stronę, tak? Czyli nie pokazują jakichś tam swoich wewnętrznych pragnień, co lubią w życiu, co ich kręci. I potem gdzieś tam w pewnym momencie jesteśmy zmęczeni już tym udawaniem. Zazwyczaj to jest gdzieś tak po 5-7 latach związku statystycznie, że mówimy, nie chcę mi się udawać, ja chcę być w końcu sobą, pojawiają się dzieci i tych problemów jest wtedy tyle, to się tak namnaża z tej głupoty, po prostu nie byliśmy sobą od początku, że stwierdzamy, że nagle do siebie nie pasujemy. Nie, my prawdopodobnie nigdy do siebie nie pasowaliśmy, ale udawaliśmy kogoś, kim nie jesteśmy.
tytuł książki jest intrygujący. Co kontrowersyjnego o związkach można w niej znaleźć?
Założenie tytułu jest bardzo proste tak naprawdę, bo w większości problem związków postrzegamy jako, że coś z naszym partnerem jest nie tak. Natomiast ja wychodzę z założenia, że to z nami jest coś nie tak, jeżeli nasz związek szwankuje. Jedyną osobą, której jesteśmy w stanie cokolwiek zlecić, oddelegować, w niej zmienić, jesteśmy my sami. Dlatego moja książka opiera się całkowicie na przebudowie swojego wewnętrznego ja, przede wszystkim zrozumienia swojego wewnętrznego ja, co się dzieje, że ja tak, a nie inaczej widzę świat, sytuację mojego partnera. I tak naprawdę z tego punktu, kiedy ja już jest trochę bardziej, ja to tak nazywam, uleczone, świadome, poukładane, ja jestem w stanie decydować bardziej świadomie, czy ja chcę być z tym partnerem, czy ja chcę z nim współtworzyć coś, czy może jednak lepiej by było zakończyć ten związek, ale zawsze wychodzimy od ja. I wiem, że jak zaczęłam gdzieś tam publikować swoje filmy na TikToku, to była straszna <laughs> burza, że ale to on ma problem. Nie, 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 kochana, to ty masz problem z nim, a nie on ma problem, bo jest taki czy siaki, bo to jest w twoim domniemaniu problem. Więc było bardzo dużo tego typu kontrowersji. Stąd po prostu nazwa kontrowersyjnie, od pierwszego rozdziału jest kontrowersyjnie, bo to nasze przekonania powodują, że my widzimy związek w taki, a nie inny sposób. I teraz siedzi nas tu trójka, każdy z nas ma inne przekonanie względem tego, czym jest związek. No i potem jak mamy się dogadać, jeżeli każdy z nas jest z innego środowiska, z innej rodziny, z innego domu, inne wzorce, więc to już jest kontrowersyjne. A potem im dalej w las, tym więcej grzybów, tak, czyli tematy zdrady, tematy pożądania. Tam również uważam, że wiele rzeczy niestety bierzemy zbyt automatycznie. Tak jak to nam mówią z dziada pradziada, my nie analizujemy, nie zastanawiamy się nad tym, skąd się pewne mechanizmy automatyczne w nas biorą, a potem gdzieś to po jakimś czasie eksploduje niczym wulkan i wylewa się na wszystkich członków rodziny.
W czasie pandemii, w czasie lockdownu niektórzy z nas bardziej przejrzeli na oczy, kiedy wszyscy razem zostaliśmy zamknięci w domu.
Zdecydowanie. <laughs> Myślę, że tak, bo tam ciężko jest udawać, albo może nawet już nie udawać. Ja myślę, że iść na kompromis 24 godziny na dobę, zdecydowanie. I tutaj zmęczenie psychiczne bardziej bym powiedziała, nie fizyczne, psychiczne dało wiele, że tak powiem, dało po sobie znać. I tutaj ludzie zdecydowanie mieli taki drive test swoich związków, swoich relacji. Ja powiem szczerze, ja w lockdownie jeszcze mieszkałam w mieszkaniu kawalerce 28 metrów kwadratowych i to był piękny czas. <laughs> Więc to też mi pokazało, że jeżeli my fundamentalnie już jesteśmy fajnie poukładani w dorosłym życiu, nasz partner również, chociaż wystarczy jedno w związku tak naprawdę, które już tam ma większą świadomość, to mniej się gotujemy, mniej się kotłujemy, mamy więcej dystansu do samych siebie, do swoich emocji, do emocji partnera, do emocji ludzi, do emocji w stosunku do ludzi, z którymi na przykład dzielimy przestrzeń. Także jest po prostu łatwiej, więc im więcej wiemy, mamy szerszy światopogląd, lepsze zrozumienie i jest po prostu łatwiej.
Zajmujesz się rozwojem osobistym, rozwojem duchowym.
Tak.
Przyszło mi do głowy takie pytanie, bo gdzieś też w którymś z materiałów padły takie, były takie dywagacje na temat tego, że wraz z rozwojem osobistym często pojawiają się w związku pewne dysproporcje, gdzieś czujemy, że no, odlatujemy swojemu partnerowi, tak?
Mhm. Mhm.
Czy tam gdzieś pojawia się ta dysproporcja. Jak sobie z tym radzić, kiedy zaczynamy nie nadawać na tych samych falach, właśnie ze względu na rozwój jednej osoby?
Mhm.
No, ja tak ze swojego doświadczenia patrząc, to wiem, że na początku, jak jesteśmy zachłyśnięci tą całą wiedzą, że to w sumie nam się to wszystko wydaje. W zależności jak nam się to tak wydaje w głowie, to tak to my to odbieramy, to my nagle chcemy wszystkich dookoła uleczać, wszystkim dookoła chcemy pomagać, a najgorzej na tym cierpią nasi najbliżsi. I tak naprawdę rozwój to jest bardzo głębokie zrozumienie i akceptacja wszystkiego, co jest wokół nas. Czyli w ogóle to nie ma nic wspólnego z jakimś rodzajem oporu w stosunku do natury, świata, ludzi. Czyli jeżeli jesteśmy na etapie, że chcemy zmieniać ludzi wokół siebie, to zdecydowanie zatrzymaliśmy się za szybko. <laughs> I trzeba poczytać dalej, trzeba pooglądać dalej, trzeba posłuchać dalej, bo tak naprawdę rozwój duchowy to jest akceptacja. Zaczyna się od nas samych, a potem to tak naprawdę przechodzi na wszystkich ludzi dookoła, od takich najbliższych poeskaluje na dzieci, rodziców, dziadków, babci, wszystkich. I ja myślę, że tutaj jest ważne to, żeby dać sobie przestrzeń, że jeżeli ja w tym momencie czuję, że mój partner nie do końca idzie ze mną w ramię, to po pierwsze on nie musi, bo ja myślę, że wszystko nas spotyka w życiu w właściwym momencie. Widocznie on nie ma w tym momencie takiej potrzeby. Ja miałam taką potrzebę, to mi w życiu pomaga, ale nie będę na siłę jemu takiej potrzeby też w niego wmuszać. To jest trochę jak z jedzeniem, tak? Ja lubię słodkie, on lubi słone, nie powinien też lubić słodkie, bo tak jest lepiej. Nie, bo mi się też może zmienić za jakiś czas. Natomiast idąc dalej w rozwoju, naprawdę, jeżeli sobie tak głęboko poczytamy, zastanowimy się nad kilkoma tematami, to odkrywamy, że w sumie on jest generalnie perfekcyjny, jaki jest ten mój partner. I teraz to tylko ja muszę umieć inaczej na to popatrzeć, a nie tylko w ten swój jeden skodowany sposób, że my to na przykład musimy wszystko razem, nie? Bo to jest znowu takie fajne, dotknęliśmy tego tematu, czy związek to są dwie połówki jednego jabłka, czy to są dwa oddzielne jabłka? Ależ oczywiście, że dwa oddzielne jabłka, tylko leżą sobie w jednym koszyku pod tytułem związek, tak? Czasami jedno wpada, wypada, zamieniają się te jabłka, ale ogólnie każdy z nas ma swoje ja, swoje ego, swoje potrzeby w życiu i rozwój powoduje, że my mamy ten dystans, szacunek i zrozumienie do wszystkiego, co nas otacza.
Ale to jest dopiero na tym końcowym etapie rozwoju, na pewno na początku możemy odczuwać właśnie tego typu dyskomfort i mieć myśli, że właśnie no coś jest nie tak. No ale to, tak jak powiedziałaś, oznacza, że trzeba <laughs> czytać dalej, <laughs> co jest, trzeba kopać dalej.
Dalej. <laughs> Kopać dalej, kopać dalej. Zdecydowanie możemy się zatrzymać w momencie, kiedy już mamy naprawdę spokój, psychiczny spokój i czujemy się dobrze w sytuacji. I teraz ja nie mówię o tym, że my biernie przestajemy działać. Ja mówię o tym, że po prostu zaczyna nam być fajnie. Czyli na przykład teraz siedzimy sobie tutaj, jest fajnie, po prostu jest super, nie ma żadnego stresu. I tak samo powinno być w naszych związkach. Zawsze wszędzie fajnie i przyjemnie, więc do tego dążymy, tak? I teraz niezależnie od tego, jeżeli mamy wewnętrznie jakieś tam rzeczy nieprzepracowane, jakiego byśmy sobie partnera czy partnerkę nie dopasowali, zawsze gdzieś to tam, ja mówię kolokwialnie, pierdnie niestety. Więc ja zawsze dążę do tego, żeby sobie kopać w sobie, kopać, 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 aż się dokopiemy do tego diamentu świętego spokoju. <laughs>
Pięknie brzmi.
Tak, a mówiąc jeszcze, zostając przy temacie związków, to skąd biorą się w związku, skąd biorą się związki, które wydają się niedopasowane i dlaczego my sobie dobieramy partnera, który do nas nie pasuje?
Mhm.
Jak to się dzieje, że...
I czy na pewno przeciwieństwa się przyciągają, bo tyle o tym słyszymy przecież.
Ja uważam, mam taką teorię swoją z obserwacji, że niestety to nie my wybieramy sobie partnerów. Nam się wydaje, że to my wybieramy partnerów, ale partnerów wybierają nam rodzice, matki, ojcowie, babcie, ciocie, koledzy, koleżanki, szkoła, otoczenie. Ponieważ jeżeli na przykład przez lata słyszymy, w przypadku dziewczyn to jest bardzo fajny przykład, wiele dziewczyn tego doświadcza, od jakiejś osoby w rodzinie, że ciebie to nikt nie zechce, albo ty w życiu nie znajdziesz męża, to potem czy ta kobieta szuka, przebiera, wybiera, czy ona bierze pierwsze, co będzie, bo dzięki temu poczuje się bardziej wartościowo, bo jednak ktoś ją chciał. Czyli tym przykładem idąc dalej, to tak naprawdę nasze przekonania wybierają naszych przyszłych partnerów. To nasze preferencje są ukształtowane przez nasze środowisko. To nie my świadomie wybieramy z listą stworzoną w wieku tam dwudziestu kilku lat, że ja to bym chciała podróżować, więc chyba muszę poszukać partnera na forach podróżniczych, tak? Albo lubię po prostu spać, poleniuchować, więc muszę mieć lenia. Czy lubię biznes, czy musimy bardziej szukać kierunku, w którym patrzymy w ten sam, tego samego kierunku musimy szukać, żebyśmy patrzyli w tą samą stronę. To jest kwintesencją, a nie przekonaniami, jakie mamy wkodowane w naszych rodziców. No ale najpierw trzeba znaleźć te wkodowane przekonania, bo my myślimy, że to jesteśmy my, prawda? Czyli ja sobie wybrałam i jak ja mogłam tak nie widzieć? No właśnie, no nie ja wybierałam. <laughs> To jest ten problem. Czyli im bardziej się uwolnimy od zabobonów, od tutaj co przed chwilą padło, czyli że przeciwieństwa się przyciągają. To są takie slogany, które są powtarzane z pokolenia na pokolenie, czy dwa razy nie wchodzi się do tej samej rzeki, czy jest to interpretowanie jakiegoś przysłowia na różne sposoby. Im bardziej my się od tych rzeczy uwolnimy, im bardziej będziemy wybierali tak naprawdę zdroworozsądkowo, czyli tak jak biznes partnerzy się dobierają, czy tak jak podpisujemy umowy kredytowe, zobaczcie, jak fajnie to pokazuje, że my siadamy i te papiery wałkujemy w tą z powrotem, czy nam się to opłaca, jak to będzie za 30 lat, a partnera bierzemy, spojrzałam i wiedziałam, że to ten, nie?
Pierwsza miłość.
<laughs> Także jest to trochę takie infantylne, no i potem niestety nam się trochę za to beka, ale uważam, że i tak społeczeństwo się budzi i widzę coraz więcej kobiet, mężczyzn, którzy zdecydowanie wiedzą, czego chcą w swoim życiu, nie tylko w tym momencie z punktu pragnienia tu i teraz, ale mają wizję tego, jakiego partnera, przyjaciela przede wszystkim powinni mieć obok siebie, żeby było jednak nam fajnie przez całe życie.
Tak, tak.
A jest coś takiego jak strzała Amora. Po prostu widzimy daną osobę i czujemy, że nadajemy na tych samych falach. Czy my powinniśmy się tą swoją intuicją kierować, czy jednak poczekać na, aż emocje opadną i dopuścić zdrowy rozsądek do głosu?
<laughs> Ja tak myślę, że i tak, i nie. Bo z jednej strony to związek pozbawiony emocji, związek pozbawiony tego love story, to jest taki trochę związek bez tej całej magii. Więc przykro by było, gdybyśmy to zabrali. Ale z drugiej strony, jeżeli mamy ten instynkt trochę taki, bym powiedziała, że bardzo kolokwialnie poryty, to też sobie porytego faceta wybierzemy. Więc ja bym szła bardziej w kierunku, że fajnie, kiedy ja czuję emocją, ale żeby trochę się umieć do tego zdystansować i po prostu dać sobie czasu. Czyli emocje emocjami, ale może nie od razu na ślubnym kobiercu, nie? Za miesiąc lądujemy. Albo może nie od razu pakujemy się w jakieś wyznania wieloletnie. Wiadomo, czasami się zdarza wpadka, że ludzie są rodzicami, niekoniecznie się dobrali w związku, ale tu bardziej chodzi o budowanie świadomej relacji, a nie etykietowanie siebie, że jestem narzeczoną, żoną, matką, bo to nas niestety zamyka. Ja myślę, że to jest chyba problemem największym w związkach i dlatego też napisałam książkę, że związki są fajne, ale mimo wszystko my wszyscy chcemy w życiu wolności. I teraz jeżeli związki kojarzą nam się z mentalną trumną, złotą klatką, z czymś, od czego musimy uciekać, to jest ciężko.
I po hopie na przykład. <laughs>
Tak. Natomiast jeżeli my nagle będziemy mieli wizję w związku na zasadzie, że jest fajnie, jest przyjemnie, jest łatwiej, bo co dwie głowy to nie jedna, Państwo też tu siedzicie we dwójkę, jest też fajniej, raźniej i wygodniej i tak samo jest w naszym życiu. To nagle nam się wydaje, że ten związek jest takim nieodzownym elementem naszego życia i że w sumie chcemy tego partnera, a nie, że my z nim musimy. Ale to są, mówię, takie wewnętrzne przekonania, nad którym po prostu trzeba sobie co jakiś czas siąść i się zastanowić, ile we mnie jest mamusi, tatusia, babci, dziadka, a teraz ile bym chciał czy chciała, żeby było na przykład ludzi, którymi się inspiruję z książek, z internetu.
Ma być kontrowersyjnie o związkach, także porozmawiajmy jeszcze o poligamii, czy ta... <laughs> i o tej teorii, że bliżej nam właśnie do niej.
No zdecydowanie wolność, wolność, więc ja bym nie zadawała pytania właśnie w kontekście monogamii czy poligamii, tylko gdzie zepsuli nam definicję związku. Czy my dalej mieszkamy w średniowieczu, czy my dalej mieszkamy w tych takich społecznych przyzwoleniach, że to jest zamknięcie, że związek to jest taka jakaś zamknięta tabu instytucja, która tak naprawdę więcej nam w życiu zabiera niż dostarcza. I to mnie się wydaje, że jest problem, bo jeżeli mówilibyśmy o związku jako o najlepszej przyjaźni, zresztą większość ludzi ma takie poczucie, że przyjaciela by nigdy nie oddała, a żona to <laughs> czy tam mąż, to nie rodzina, tak?
<laughs> Więc ja myślę, że to jest kwestia w fundamencie myślowym systemu w ogóle postrzegania związku. I tu mamy kilka lat pracy, aczkolwiek mówię, już zauważam, że młodzi ludzie zdecydowanie bardziej się budzą. No też zależy, w jakim otoczeniu przebywają, jakich mają rodziców, jakie wzorce, ale myślę, że to świadome budowanie związku w każdym momencie życia można zacząć budować i przede wszystkim od siebie. Czyli czy poligamia, czy monogamia, wolność, swoboda, szczęście, samorealizacja, spełnienie, na tym budujmy swoje związki.
Czyli mamy gotową receptę.
Mamy gotową receptę, idziemy budować związki lub pracować nad naszymi związkami. Jeszcze na koniec informacja, drodzy Państwo, bo tak, te książki, które tutaj leżą na stole, one będą dla Państwa oczywiście w poście osobnym, w którym opublikujemy raz jeszcze ten wywiad, tylko właśnie taki samodzielny będzie wywiad jeszcze właśnie razem z książką i z informacją o tym, w jaki sposób kontrowersyjnie o związkach książka Ewa Malik, w jaki sposób tą książkę będzie można u nas dostać. No i mam nadzieję, że nie mówimy do widzenia, a do zobaczenia.
Ja również bardzo miło było. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.